Dum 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 da dum da dum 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 da dum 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 da dum da dum dum.
Marianno, wiem, że dzisiaj przygotujesz pyszne danie z kaszą pęczak.
Tak, będzie to pilaw, taki zimowy, choć zima się już skończyła, ale cały czas fajny.
Check, check, check a boom boom.
Nazywam się Marianna Darżynkiewicz-Wojcieska, przyjechałam z Jabłonny, niedaleko Warszawy. Z zamiłowania jestem ogrodnikiem, pracuję w ogrodzie botanicznym. Oprócz tego jestem matką Polką, mam dwójkę wspaniałych dzieci. Fascynuję się gotowaniem, kulinariami i to właściwie całe moje życie.
Check, check, chicky, chicky, check, check, boom, boom.
Widzę też, że masz mało składników, co bardzo lubię, bo to znaczy, że nie trzeba wcale miliona jakichś przypraw, tylko wystarczy pietruszka i marchewka, żeby zrobić wegański obiad.
Tak, to jest jakby podstawa mojego gotowania. Mało składników, sezonowe składniki, takie, które zawsze można wszędzie dostać. Nie trzeba po prostu na głowie stawać.
No to w takim razie do dzieła.
Dum.
Najpierw posiekam czosnek. Potrzebne będą 3 ząbki, żeby było dużo smaku. Jak już czosnek mam gotowy, muszę posiekać cebulę, ale też niespecjalnie drobno, żeby jednak coś tam chrupało. Zawsze jak siekam cebulę, wykorzystuję fakt, że ona się rozwarstwia i po prostu nie muszę dodatkowo kroić. Teraz, kiedy cebula jest gotowa, muszę ją podsmażyć. Wlewam 2 łyżki oliwy i wrzucam to, co posiekałam. Cebula z czosnkiem muszą się zeszklić, a w tym czasie kroję na plasterki pietruszkę i marchewkę. Tak naprawdę w tym daniu można dodać, co się lubi. Czasami dorzucam suszone grzyby wcześniej namoczone, czasami selera naciowego. Może być też groszek zielony. Generalnie co kto lubi albo po prostu ma w domu, w lodówce. To takie moje recyklingowe danie. Pietruszkę dorzucamy do smażącej się cebulki i kroimy marchewkę. Wrzucamy i podsmażamy tak 2 minuty, po czym dorzucamy pęczak. Pęczaku dodajemy mniej więcej szklankę, podsmażamy razem z warzywami, a następnie zalewamy 2 szklankami wywaru warzywnego. On powinien być ciepły albo gorący.
Chuck, chuck, chacka boom boom.
Kiedy pęczak się zagotuje już w wywarze, przykrywamy pokrywką i dajemy mu się gotować około 30 minut. W tym czasie możemy sobie zetrzeć skórkę z cytryny, którą później dodamy już do gotowego dania. I możemy też posiekać natkę pietruszki. Same listki bez łodyżek. I teraz nie pozostaje nic innego, tylko po prostu cierpliwie, aż pęczak się ugotuje i warzywa również.
Chuck, chuck, chicka, chicka, chuck, chuck, boom.
Pęczak już nam się ugotował. Możemy go posypać skórką z cytryny, pietruszką lub innymi ziołami, które lubimy. Dodatkowo troszkę posolić, popieprzyć. I tak naprawdę gotowe.
Dum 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 da dum da dum dum.
Marianno, pęczak już wspaniale pachnie, jest jeszcze gorący i paruje, ale zanim zaczniemy jeść, chciałam cię spytać o to, czy na co dzień w domu też gotujesz wegetariańsko lub wegańsko?
To jest bardzo skomplikowana sprawa, ponieważ ja jestem wegetarianką od jakiegoś czasu, ale moje dzieci i mój mąż mięso jedzą. W ilościach może nie hurtowych, powiedzmy, że raczej raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, więc w sumie tak powiedzmy, że zdrowo.
To bardzo w porządku.
Tak, tak <laughs> dosyć racjonalnie.
Tak.
O.
Też myślę, że to jest super przykład na to, że tak naprawdę wcale nie jest tak, że jak już ty jesteś wegetarianką, to mąż też musi być wegetarianinem, bo inaczej się nie da.
Nie musi.
Tylko że właśnie ci mięsożercy z wegetarianami mogą żyć w absolutnej zgodzie na co dzień.
Tak. Myślę, że jakby mój wegetarianizm skłania też do bardziej, nie wiem, zdrowego jedzenia tych moich mięsożerców. Że im więcej ja jakby odkrywam nowych warzyw, bo siłą rzeczy sięgam po inne rzeczy niż kiedyś, no to automatycznie oni też poznają nowe smaki.
Czyli to wszystko się przeplata i żyjecie w zgodzie i ta kuchnia wegańska gdzieś, że tak powiem, trochę łączy się, a może nawet trochę detronizuje tą kuchnię mięsną.
Mhm. Tak, tak, myślę, że tak.
No to chyba tym miłym akcentem możemy przejść do jedzenia.
Dobrze.
Super pachnie dzięki tej skórce. A.
To takie tradycyjne smaki tak naprawdę. Marchewka, pietruszka, pęczak. Ostatnio zdarzyło mi się prowadzić w pracy zajęcia właśnie o tym, co jedli Słowianie.
Super temat.
Tak, rozmawialiśmy o różnych kaszach. Dzieci miały test taki, dostali kilka różnych kasz i musieli zgadnąć, co to jest. Część z nich miała ogromny problem. Potem gotowali z tymi kaszami w roli głównej.
No, czyli te twoje jakby zamiłowanie do kasz w domu też się przekłada na trochę na pole zawodowe, że tak powiem.
Tak, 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 jak najbardziej.
Marianno, w takim razie chciałabym ci podarować moją nową książkę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dum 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 da dum da dum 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 da dum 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 da dum da dum dum.